<laughs> Day of the Dead Bloodline. <coughs> Że ja też dałem radę obejrzeć ten film.
I may bring light. Where there is discord, harmony.
Już mówię, o co chodzi. Otóż pamiętam jak najbardziej, że kilka lat wcześniej była zrobiona nowa wersja filmu George'a A. Romero, czyli Dzień Żywych Trupów, Day of the Dead, ale ktoś stwierdził, jednak chyba tamta wersja nie była za dobra.
Yes, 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 yes.
No nie była za dobra, więc lepiej zrobimy nową, będzie fajniejsza, będzie ciekawsza. Tak stwierdzili, tak pomyśleli. Tym bardziej, że pani, która jest producentką tego filmu, już na koncie miała wcześniej produkcję m.in. Teksańskiej Masakry Piłą Mechaniczną 3D oraz tak samo występowała w poprzednim filmie o trupiakach, więc po prostu masakra. Słuchaj, dobra, zaczynamy. Zdradzam fabułę od A do Z. Jest niemalże taka sama jak w oryginale. Mamy na początek jakąś panią studentkę, która się uczy, żeby rzeczywiście być lekarzem, no i jak najbardziej zaczyna się ten wirus cały, a tam ktoś tam coś tam się robi, coś tam ginie i tak dalej, w ogóle takie się rzeczy dzieją i przeskakujemy jakiś czas później i są już w bunkrze. Mamy armię, mamy żołnierzy, wiadomo i tak dalej. No i pani stwierdza, dobra, rzeczywiście będę próbowała wymyślić jakieś lekarstwo na tego wirusa. Jak najbardziej w międzyczasie jest jeden zwyrodnialec, który tam próbuje dobrać się do niej. Potem jak oczywiście staje się zombiakiem, nadal rzeczywiście próbuje. No ale okej, w porządku. Jedna dziewczynka zachorowała, no i okazuje się, że bez antybiotyków nie dadzą rady, nie ma szansy ją wyleczyć, a że to jest choroba zakaźna, to cały ten bunkier, dzieciaki i wszyscy będą chorzy. No więc stwierdzają pewnego dnia, dobra, pojedziemy gdzieś tam, pojedziemy do tego właśnie szpitala uniwersyteckiego, gdzie ona tam się uczyła, jak najbardziej ogarniemy temat, stamtąd weźmiemy antybiotyki, wrócimy. No to jadą, wracają, okazuje się, że tam spotyka tego właśnie, tak, dokładnie, dobrze to kombinujesz, tego wredniaka, który tam coś chciał z nią zrobić. No i wracają do bazy wojskowej. Oczywiście on zakradł się i trzymał się cały czas przez całą drogę pod tym hamerem, tam sobie siedział elegancko. No jak najbardziej, wbiega do środka, ona tam, nikt go nie zauważa, ona tam oczywiście sprawdza jego krew, to rzeczywiście jest lekarstwo, ale ludzie zaczynają, a tam ktoś tam jest zjadany, kogo to w ogóle obchodzi, ktoś tam przeżywa, ktoś nie. To wszystko. Przyznam szczerze, powiedziałem to w takim wielkim telegraficznym skrócie, gdyż tak na dobrą sprawę w ogóle nie, ale to w ogóle żadna z tych postaci mnie nie ruszyła. Zacznę może od fabuły. Jak już mówiłem wcześniej, jest bardzo podobna do tego, co znamy z oryginału, bo mamy bunkier i tak dalej. Żołnierze są no, wrodzy, wrogo nastawieni. Pani producent stwierdziła, to jest sobie jej imię i nazwisko mam, jak najbardziej, Christa Campbell. Ona gra panią Leitner w poprzednim części i stwierdziła, że podamy to w nowy sposób, to będzie coś ciekawszego, coś fajniejszego, ale to nie będzie tak jak w World War Z, gdzie tam zombiaki wchodziły jeden drugi na siebie, żeby wejść na mur, czy robiły salta do tyłu. Nie, tutaj będzie lepiej, ciekawiej, sensowniej. <laughs>
No, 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 no.
Ciekawe, czy widziała ten film naprawdę, bo tutaj tak rzeczywiście nie jest. Jest dużo głupich głupot oczywiście, no jak najbardziej, są zombiaki, no to armia do nich, no co, no co, no co, tutaj gdzieś 2 centymetry od nich, proszę cię po prostu. I jest taka jedna sytuacja, kiedy właśnie jadą do tego szpitala uniwersyteckiego, oczywiście wiadomo, to jest armia, więc poruszają się hamerami. Mówi, no musimy tam pojechać, bo rzeczywiście trzeba tam pojechać, bo musimy mieć to lekarstwo i tak dalej. Dobra, ten cały porucznik, tam pułkownik, kapitan czy jakiś inny kaczor Donald mówi, okej, dobra, wyjdź o samym świcie i wrócić szybko. I jadą sobie, jadą i jeden z hamerów się psuje. Psuje się i jeden mówi, naprawimy szybko, ale szybko, zaraz będzie się robiło ciemno. I tak się zastanowiłem, będzie robiło się ciemno.
Zaraz będzie ciemno.
Nie wiem, czy masz prawo jazdy. Ja mam już od jakiegoś czasu. I przyznam szczerze, nie zdarzyło mi się, ażebym mógł jechać autem na jednym tankowaniu tak długo, że mamy od świtu aż do zmierzchu. Unaocznie to. Sprawdziłem. Wiesz, dobrze wiesz, że ja lubię być poinformowany, więc sprawdziłem. Hummer spala galon paliwa na 16 mil. Galon to jest 3,5 litry paliwa, 16 mil, ok, w założeniu, bo to jest wiadomo starszy model i tak dalej, 20 km. Pojemność, jeżeli chodzi o paliwo jednego Hummera, to jest mniej więcej 30 galonów. Więc łatwo wymyślić, że skoro jeden galon to jest 20 km, to 30 galonów będzie mniej więcej 600 km. To jest oczywiście w założeniu, no bo wiadomo, że te Hummery amerykańskiej armii są cięższe, są opancerzone i tak dalej, ale niech będzie tak rzeczywiście, że jest impuls. Czyli skoro mają zasięg 600 km, czyli 300-300, bo muszą wrócić. Na pewno trzeba jeszcze pojeździć, czyli jeszcze mniej. Czyli oni przez, no od świtu aż do zmierzchu, no obstawiam, że jakieś 12 godzin, przejechali 300 km w 12 godzin. Więc to by dawało, że jechali ze średnią prędkością 20 km na godzinę, mniej więcej. Moja w tym momencie matematyka jest tak z czapki. No muszę przyznać, że nie wiem, czy jechałeś kiedykolwiek, czy tam jechałaś kiedykolwiek autem 20 na godzinę przez 12 godzin, ale ja tak naprawdę szybciej jeżdżę autem i to od razu. Więc to jest po prostu jakaś bzdura. Ten facet, ten zombiak podczepia się pod tego Hummera, jadą przez te, powiedzmy, 300 kilometrów. Nikt go nie zauważa, on sobie spokojnie jedzie, śmiga elegancko, nikt go nie widzi. Wjeżdżają na ten teren, zamykają tą siatkę, nikt nie sprawdza tego Hummera, czy coś pod nim jest. Okej, elegancko wjeżdżają do bazy, oni tam już sobie wjeżdżają do bazy, drzwi się zamykają, on sobie wbiega, nikt go w ogóle nie zauważa. Cały hangar pełen żołnierzy zawodowych. To nie są jakieś ziutki jak ja czy ty, jakiś wiesz, Stefan z Białegostoku albo inny Piotrek z Kielc, który weźmie sobie flintę i będzie strzelał. Nie, to są zawodowi żołnierze. On nic, elegancko, porusza się po tym magazynie, nikt go nie widzi. Wbiega, śmiga, wskakuje do szybu wentylacyjnego, biega po nim.
Drze się. Nikt go nie zauważał, więc co to jest? O co chodzi? W ogóle on jest super inteligentny. Tak samo jak Bob, tak, jeżeli pamięć mnie nie myli, Bob się nazywał w filmie George'a Romero, więc rzeczywiście jest beznadziejnie, fabularnie jest beznadziejnie, naprawdę. On się oczywiście zakochał w tej kobiecie, no bo tam gdzieś tam wydzierał se Zoe, bo tak ona ma na imię. Co to się dzieje? Po prostu masakra jakaś. Więc fabularnie ten film się do niczego nie dodaje. <coughs> Jeżeli chodzi o grę aktorską. O co? O co? Jaką grę aktorską? To jest po prostu skrzyżowanie mięsnego jeża naprawdę z, co teraz jest, z Love Island czy czymś takim, po prostu to jest parodia, naprawdę parodia. Jakbym musiał powiedzieć, czy ktokolwiek z tego filmu zasłużył na to, żeby powiedzieć cokolwiek sensownego, no to tak, jak najbardziej. Ten zombiak, ten zły, zakochany zombiak może przez pół sekundy coś tam w nim sensownego widać, ale tak no to chodzi w ogóle, mówi elegancko, kombinuje, w ogóle on jest super świetny, naprawdę, bo jest na tyle inteligentny, że potrafi kluczyk do kajdanek swoich ukraść żołnierzowi, wsadzić sobie do kieszeni elegancko, potem sobie kajdanki, kluczyk oczywiście taki malutki, kajdanki rozpiąć, niepostrzeżenie przejść przez jeden, drugi, trzeci korytarz, elegancko. Tutaj kogoś sieka, laska drze ryja w niebogłosy. W bunkrze jesteśmy, pamiętaj, w bunkrze. Nikt nie słyszy. Nikt nie słyszy. To po prostu jakaś paranoja. Ale wracając do gry aktorskiej, nie, tutaj się nie zgadza nic. Co chwilę, nie wiem, tak to chyba musiał Quentin Tarantino pisać ten scenariusz. Co chwilę pada słowo na F. Laska mówi, ale jestem bardzo wkurzona, normalnie. I co chwilę, i tak mówię, po drugim razie to już jest, kobieto, daj se siana, daj se spokój, bo ja naprawdę już w tym momencie nie mogę, ja już nie mogę wytrzymać, już mnie mięśnie brzucha tak bolą od śmiania się. Popatrz, ja tylko mówię o tym, a w tym momencie jest cały czas banan na twarzy, więc jest masakra. Efekty wizualne? Okej, ten film miał budżet 10 milionów dolarów. To tutaj ładnie jest napisane, że miał 10 milionów dolarów. Czy to widać, czy nie widać? Niespecjalnie. Przyznam szczerze, że niespecjalnie widać. No może jest tam kilka rzeczywiście scen, kiedy coś tam zombiaki się wgryzają, ale tak na dobrą sprawę tutaj też nie ma logiki, gdyż wiadomo, że one się żywiły po to, żeby się żywić, żeby się odżywiać, prawda, bo musieli coś tam w różnych filmach bardzo dziwacznie, fajnie, ciekawie jest to interpretowane. Jedne, że po prostu zjadają, inne, że kiedy to rzeczywiście robią, no to nie czuć tego bólu, że oni i tak dalej, tak dalej. Rzeczywiście mnóstwo takich dziwnych rzeczy, aczkolwiek no tutaj tak, po prostu tyle i tyle. No, przynajmniej <laughs> nie ma tego badziewia jak w poprzedniej części, że zombiaki chodzą po kasetonach, także przynajmniej jest dobrze, przynajmniej to jest in plus. Więc tak naprawdę, czy jest w tym filmie cokolwiek, co mógłbym powiedzieć, że jest jak najbardziej in plus, że jest dobre, że jest ciekawe, że ten aspekt mi się podobał? Nie ma. Naprawdę nie ma. I uwierz mi, ja już widziałem w swoim życiu beznadziejne filmy, ale ten to jest naprawdę dno dna. To jest jedna wielka pomyłka, jedna wielka porażka i nie oglądaj go. Uwierz mi, nie oglądaj. To jest film relatywnie nowy, bo jest z 2018 roku. No dobra, jeżeli chcesz już obejrzeć ten film, to nie podam ci linku, powiem tylko tyle, jest na Netflixie. Możesz sobie zobaczyć, jest na Netflixie.
Obejrz sobie i tam możesz sprawdzić, jak to się je, ale nie. To jest po prostu żałosne. To jest po prostu beznadziejne, a nie fajne. W tym momencie, tym filmem kończymy cykl nowych wersji oraz ich kontynuacji, bo rzeczywiście na początku były filmy George'a, oryginalne George'a A. Romero, potem były kontynuacje, nowe wersje i tak dalej, i tak dalej. Teraz będziemy mieć Powrót żywych trupów. Film Noc żywych trupów stworzyło dwóch dżentelmenów, później nie mogli się zgadać, w którą stronę mają podążyć, ma być poważnie, czy ma być troszeczkę na wesoło. George Romero poszedł w drogę poważną, w stronę poważną, jakoś tak dokładnie wiesz, o co chodzi, a jego wspólnik poszedł na wesoło. O tym będzie oczywiście za tydzień i przez najbliższe chyba 5 tygodni, bo rzeczywiście aż 5 filmów w tymże cyklu jest Powrót żywych trupów. I też wytłumaczę, czemu akurat tam są żywe trupy i tu są żywe trupy. Dokładnie będziesz wiedzieć. A jeżeli tobie podoba się ta recenzja, to udostępnij ją na swoich mediach społecznościowych właśnie teraz. Tak samo jak i potworne filmy, tak i dzisiaj ten film jest montowany przez Lincolna, więc tutaj gdzieś zaraz będzie link do jego kanału, możesz sprawdzić, zobaczyć, co tam u niego słychać. A my przy okazji kolejnego filmu o zombiakach widzimy się oczywiście, że tak, za tydzień. Cześć!